Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy drugi odcinek z Brainot. Wiem, że to było dziwne, jak się tak rozłączyłem od razu, bo powiedziałem, ale dzisiaj tak nie będzie. Antek już poszedł, jakby wyszedł i jakby nie może grać, bo mi powiedział właśnie przed chwilą, ale my jeszcze możemy, no i nagrywamy odcinek. Rewirwa właśnie, bo widzowie, ja mogę tylko filmy robić do 15 minut, no i to jest problem. A no to jest problem. A ten, a właśnie, a my musieliśmy już kończyć z Antkiem. Jakby nie kończyć, tylko właśnie się skończył czas, bo 15 minut, widzowie. Niestety tak jest, wiem, że to dziwne, ale niestety ten film musi być 15 minut, ale możemy już zrobić odrodzenie. Patrzcie, jak chcecie ze mną zagrać, to pisujcie mój nick Alani Jimy 1, tak jak mój kanał, wiadomo. Nie? No i robimy rewirwa. To odrodzenie. Ale Antek nie wziął te moje, no wiecie co. O, ktoś mi daje zapro. Ja nawet nie wiem. Nie, bo widzowie, patrzcie, bo ja będę robił odrodzenie i wszystko stracę, a Antek mógł sobie tego wziąć, co mi dał. Albo tego. Tą ośmiornicę, albo te kokos. Burboloni. Lululin. Okej, to robimy odrodzenie, widzowie. Klikamy odrodzenie. Mamy odrodzenie. Dziun, dziun, dziun. Ile musimy mieć pieniędzy? 3 miliony, ja. Antek mi dał to. Więc ja nie wiem, widzowie, jak to załatwimy, ale szukamy tą oponę. Napiszcie mi, widzowie, w komentarzu, jak się to nazywało. Albo mogę sobie po prostu sprawdzić. To sobie sprawdzę. Boneka Ambalabu, no i Brybry Patapim. Brybry Patapim, to wiem, jak wygląda. O, widzicie, tu jest. I mnie akurat stać.
Boneca Ambalabu.
Boneka Ambalabu. Mam jeszcze taki, co zarabia więcej. Jakiego farta mam, widzowie. Niu, niu, niu. Pa, pa, jak go uderzę.
Ha! Widzieliście to, widzowie? Uderzyłem go. No i niech siedzi w bazie. O nie. Kurde. Głupi. No, nie będzie mi okradał, kurde. Czekaj, tam był? Nie, nie ma bry bry patapim. Patrzcie, jaki dobry. Ej, patrz. Diamentowy. Dobry był. Taki, po co mi taki? Jak mój zarabia 50. Pa, to jest zwykły i on zarabia 40, to 10 więcej mój zarabia. Bry, bry, patapin idzie, ale nie mamy tyle pieniędzy, bo on 15 tysięcy kosztuje. Czekaj, tego se kupimy. Tego. No i chyba to na tyle. Nie no, jeszcze tego możemy. I Pizzanini! I Team Henchi. Widzowie, jak chcecie więcej filmów z Antkiem, to piszcie w komentarzach i zostawcie lajka i subskrypcję. No i do zobaczenia. Jakby nie do zobaczenia, tylko jak chcecie, to wiecie, co robić. A jak chodzi o do zobaczenia, to mi chodziło, że jakby do zobaczenia z Antkiem jakby. Wiecie, o co chodzi. Jo, jakie fajne, ale nie potrzebuję go. Ile? 10, ja. Ile mi zarobiło? Nie mam pieniążków. Mamy 8 tysięcy. To też nie jest za dużo. O, idzie ten. Kurde, mogę kupić i na następnego rewirwa oddać Antkowi jakieś. No, by się przydało. Zrobię mu niespodziankę, widzowie, tak. Zrobimy Antkowi niespodziankę. Patrzcie, jaki fajny. 2 miliony, ja. To Antka już stać, bo on ma 5 milionów. Patrzcie, mamy już 11, a ja się tak nie skupiam. Możemy bazę zamknąć. I szukamy bry, bry, patapim. Aby ktoś weszedł w tą... Kurde, jakby to weszło. Ale on i tak jest za drogi dla mnie. Bry, bry, patapim! Nie, no nie.
Albo tu ktoś ma. Dawaj, okradamy. Wiem, że to słabe widzowie, ale jeszcze nikogo nie okradliśmy na tym serwerze i tak ogólnie na tej grze, więc fajnie. Jo, to nie jest ten brybry patapi. To jest Tric Tric Banuni. Nie, no widzowie. Kurde, tam mam sąsiada, widzowie, który mam spoko. Chyba tam, że ten brainoty. A tu mi stoi ktoś pod chatą. Za chwilę go wyjaśnię. Patrzcie. I prawie na niego mnie stać. O kurde, tam szedł. Tam, tam, tam. Będziemy go mieli, będziemy go mieli. 100 mi na sekundę zarabia. I zbieramy na tego później. Albo na jakieś inne skinki. I jak zrobimy rewirba, to wtedy możemy albo po tej stronie. Teraz za chwilę tu trzy skinki, ten nie, mi się to myli, widzowie. Skinki z brainotami. Aj, niechcący. Mi się kamera jeszcze usunęła, troszkę tak posunęła. Ale naprawione. Widzowie. Czasami mi się tak powie dziwnie, widzowie, nie pytajcie. No dużo zarabiamy już pieniążków. To jest ten fajny, ten nowy, ale dla mnie jeszcze on jest za drogi. Szybko, szybko. Jest? Udało mi się, jest. No i patrzcie. Hi, hi, hi. A. Ps, dziwne. Odrodził się. Widzowie, ja też wiem, jak się w tą grę grać, więc jak nikt po prostu mnie nie porobi, widzowie. I pamiętajcie, aby ten nick wpisywać. Ja będę przyjmował zapro i możemy razem nagrać film. Tak. Wbijajcie. No i mam już 20, 30. Będziemy mogli tego kokosa kupić. Wiecie, o co chodzi.
Patrzcie. On i tak dobrze zarabia.
Bombardino.
Na razie sobie chyba kupię, bo nie ma na razie jakichś dobrych, abym dla Antka kupił. O kurde, ten był dobry. Ale mój jest lepszy, widzowie. Bo ten ma 100. Myślałem, że już ktoś odkupi ode mnie. Bo nie wiedziałem, że tak szybko przyjdzie do mnie ten brainot. Nie, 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 nie. 30? Proszę, proszę. Ja, patrzcie, jak mi mało brakuje do 30. Mamy już. No i co? No co, mam cię walnąć? Ej, okrada kogoś. Musimy go walnąć, a nie. Chciałem mu pomóc, ale nie potrzebuję pomocy. Widzę? O, już 10 minut, widzowie, ja się w ogóle tak nie patrzę na to. Ale teraz się spojrzałem. Zobaczymy, za ile będzie jakiś dobry. Patrzcie, mam 20 więcej. Nawet nie wiedziałem. Legendarny będzie za kilka sekund. To muszę się przygotować. Patrzcie. Idę szybko. Kurczaczki. Bo ja, widzowie, jeszcze nigdy nie grałem na laptopie, nie nagrywałem odcinków. No i widzowie, no i dlatego właśnie tak mi słabo idzie. Widzowie, bo to jest mój pierwszy odcinek kiedykolwiek na laptopie. Patrzcie. Jaki? Uj, no szkoda, że nie mogę go mieć, bo jestem za biedny. Jeszcze 40 sekund, to mogę chwilę jeszcze sobie okraść może kogoś. Patrzcie, po. Nie mogę go okraść.
Borbaloni luliloli.
Szybko, widzowie, idziemy, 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 idziemy. Kurczaczki. I chyba to jest powolnie była jego baza, a i tak mnie nie walnął, widzowie. Trochę tak niefajnie z jego strony. No ale tu są tacy ludzie, niestety. Mamy już pierwsze 100 tysięcy. Mamy. Bo wtedy, widzowie, tak szybko to zarobiłem, dlatego, bo Antek mi dał. A już zostały jeszcze 3 minuty filmu, więc git. No i mamy już 100.
A legendarny będzie za 3 minuty akurat właśnie jak... Nie. Jak będzie 15:30. A właśnie 15:30 max. Mogę nagrać? 17. Co to jest? Nie wiem. Nie znam tego. O, Piki Kiwi. On jest fajny, ale nie chcę go. No nie wiem, widzowie, czekam na jakiegoś dobrego dla mnie. Bo nie ma na razie tutaj. No patrzcie, takiego chyba nie kupię nuba. Ile mi zostało sekund? O, właśnie. Już mam. Szkoda, że widzowie ten Antek poszedł, bo byśmy zagrali kurczaczki. Muszę go wywalić stąd. Ha, patrzcie, wystraszył się. O, tu jest dobry ten.
Berry berry bicus di berry berry bicus dicus
Mogę te bere bere pikusy kupić. Widzowie, jak chcecie za niedługo zrobić odcinek z tego opening McDonalda, to zostawcie suba na tym kanale i lajka, i lajki. No i wiadomo, co robimy potem. Już szybko, mamy już 100. Znów. O, ojojoj, dużo zarabia. A nie mam miejsca, szybko pizzanini przedajemy. Widzowie. Co tak długo to się robi? Szybko, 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 szybko.
Bananita dolfinita.
Jest. Jaka nazwa, widzowie? Możemy sobie kupić jakieś tu już. Szybko, szybko, szybko. Jest. Ha, no i co? No i co? Głupio ci? A, no i cicho tam. Na glebie. Będziemy się teraz w bazie chować. My już kończymy. Właśnie, widzowie, już kończymy. Jak to szybko zleciało. Okej, to kończymy. No i za chwilę robimy następny filmik. Pa, pa! W sumie, no pa, pa. <laughs> Do zobaczenia w następnym filmie.